Cześć wszystkim, jestem Maja, witam Was bardzo serdecznie na moim książkowym kanale. Dzisiaj zapraszam Was na vloga czytelniczego. Dawno nie czytałam sobie razem z Wami, więc doszłam do wniosku, że dzisiaj jest idealny dzień, żeby zrobić to. Luna, czy Ty też jesteś tego zdania, że dzisiaj jest idealny dzień na to, aby nagrać vloga czytelniczego? Tak, Maja, masz rację. Dzisiaj jest idealny dzień. Okej, więc możemy przejść do książek. A właściwie książki, którą chciałabym dzisiaj przeczytać i na którą mam ochotę od tak naprawdę momentu jej premiery, a właściwie od momentu, kiedy dostałam paczkę od We Need Ya właśnie z tą oto książką. I jest to, moi drodzy, nic innego jak Księżniczka i Fangirl od Ashley Poston. Moi drodzy, mam nadzieję, że pamiętacie Geekarellę i mój filmik o Geekarelli. Jeżeli nie, no to obejrzyjcie go, bo dzięki temu zrozumiecie, jak bardzo Geekarellą byłam oczarowana i w sumie wciąż jestem oraz dlaczego tak bardzo przez to chcę przeczytać Księżniczkę i Fangirl. Więc robię szybko śniadanie i zabieramy się za czytanie. Luna, czy nie czas na poranną toaletę? Oj, jesteś najsłodsza. Zdążyłam zjeść śniadanie, Luna wciąż w tym samym miejscu. Co ty tam widzisz, kocie? Siedzi od pół godziny. Mucha zaczęła latać. Kot będzie polował. Jestem w tym momencie na sto siedemdziesiątej siódmej stronie i ogólnie, jak widzicie, dość się ściemniło, bo minęło sporo czasu od ostatniego update'u, z tego względu, że siedziałam, czytałam, czytałam, potem musiałam iść do sklepu i teraz wróciłam. I chciałabym opowiedzieć Wam w tym momencie, o czym tak właściwie książka Księżniczka i Fangirl opowiada, i odpowiem od razu na pytanie, czy można ją przeczytać bez znajomości treści Geekarelli. Po pierwsze, to niezwykle nurtujące pytanie, które w sumie ja również zadawałam sobie w momencie, kiedy sięgałam po Księżniczkę i Fangirl, czyli czy można przeczytać tę książkę bez znajomości treści tej książki? I moi drodzy, już na tym etapie mogę Wam zdradzić, że tak, jesteście w stanie przeczytać tę książkę jako coś zupełnie odrębnego. Za chwilę zagłębię się w ten temat i wyjaśnię go Wam bardziej, bo w sumie wyjdzie to w praniu w momencie, kiedy ja Wam po prostu o tej książce zacznę opowiadać. Wybaczcie za to niezwykle zmieniające się dzisiaj słońce, też mnie ono zaskakuje, natomiast nie przedłużajmy i przejdźmy do tego, co najważniejsze, czyli o czym jest ta książka. Zacznijmy od tego, że ma ona dwie główne bohaterki, tytułową Fangirl, czyli Imogen, oraz e, Jess, która odpowiada tytułowej księżniczce. I Jess możecie kojarzyć z Tej oto książki, ponieważ już tutaj dowiadujemy się, że będzie ona grała księżniczkę w filmie z uniwersum Starfield, o którym dowiadujemy się w tym filmie, że coś takiego powstanie. Tutaj pamiętacie być może, że e, był lekki zgrzyt w momencie, w którym okazało się, że serial z tego uniwersum, który był niesamowicie popularny i miał ogromną rzeszę widzów, nagle zaczyna być przerabiany na film. Tutaj natomiast jest zupełnie inaczej, bo mamy do czynienia właśnie z fanami tego filmu, z całym fandomem, który jest bardzo zirytowany, szczególnie główna bohaterka Imogen, w momencie, w którym dowiaduje się, że postać grana przez Jess nie będzie dłużej brała udziału w tym uniwersum i najzwyczajniej w świecie więcej nie będzie mogła jej oglądać na em, kinowym ekranie. Natomiast ona nie może się z tym pogodzić do tego stopnia, że na konwencie fanowskim rozpoczyna akcję, aby ocalić właśnie tę postać, żeby ona została w Starfield. No i tak to wszystko się tutaj zaczyna. No i teraz jeżeli chodzi o to, dlaczego jedną książkę można czytać bez drugiej, a to dlatego, że głównymi bohaterami nie są te same osoby. To, co dzieje się w Księżniczce i Fangirl, to nie jest bezpośrednia kontynuacja Geekarelli, ale te wydarzenia dzieją się w tym samym uniwersum i co prawda bohaterowie, główni bohaterowie Geekarelli też się przeplatają przez karty powieści Księżniczka i Fangirl, ale z drugiej strony nie są oni na tyle istotni, że musicie znać ich historię, żeby zacząć czytać tę książkę. Chociaż szczerze mówiąc, jeżeli przeczytacie te książki właśnie w kolejności ich wydawania, to będzie to dla Was plusem z tego względu, że po prostu jest kilka smaczków w Księżniczce i Fangirl z Geekarelli, z ich późniejszych losów, których możecie się tutaj doszukać i jeżeli znacie właśnie treść Geekarelli, to to będzie dla Was niesamowicie przyjemna sprawa. No i takim to sposobem ja wracam do czytania Księżniczki Fangirl. W ogóle patrzcie, jak ten napis Geekarelli niesamowicie się błyszczy w tym słońcu. Ten również jest magiczny. Także jeżeli zastanawiacie się, czy podoba mi się wydanie tych książek, to chcę Wam powiedzieć, że uwielbiam, po prostu uwielbiam te okładki i te holo napisy. Oto jak Luna obserwuje mnie, gdy czytam. Melduję, że skończyłam czytać Księżniczkę i Fangirl, więc wydaje mi się, że nie ma już co przedłużać tego dzisiejszego vloga, tylko po prostu wyciągam duży aparat, siadam i rozmawiamy sobie o tym wszystkim, co jeszcze o tej książce chciałabym Wam powiedzieć. Bardzo chciałabym zwrócić Waszą uwagę na kilka kwestii, które najbardziej podobały mi się w tej książce. Przede wszystkim ta książka pokazuje plusy i minusy bycia w fandomie oraz tego, jak wielką siłę ma społeczność fanów. W związku z moją przeszłością, czyli tym, że ja tak naprawdę zaczynałam swoją przygodę w internecie od pisania fanfiction, więc wiem, jak to jest być w fandomie, moi drodzy. I rozumiem, jak działają tego typu akcje. Sama brałam udział w wielu, wielu, wielu z nich. I z własnego doświadczenia mogę Wam powiedzieć, że To, co jest przekazane w tej książce, czyli ta wielka, niesamowita siła fandomu wynikająca z zaangażowania ludzi i różnego typu akcje, które oni prowadzą, to jest realne, to jest możliwe, dlatego też cieszę się, że autorka w ogóle tak dużej mierze skupia się właśnie na tym aspekcie, jeżeli chodzi o obie jej książki, ale tutaj mam wrażenie, że właśnie ta fanowska część jest troszkę silniejsza, ale jednocześnie jest kolejna kwestia, która tutaj jest dużo bardziej rozwinięta niżeli w przypadku Geekarelli, czyli ukazanie zalet, ale przede wszystkim wad bycia sławnym, rozpoznawalnym, również w przestrzeni internetowej, no bo to jest kolejna kwestia, którą należy tutaj um, zaznaczyć, czyli że to jest young adult niezwykle współczesne. Co za tym idzie, ten cały nasz internetowy świat, który no przecież w naszych życiach jest niesamowicie ważny i obecny praktycznie codziennie, tutaj również jest ukazany. Bohaterka Jess zmaga tutaj się z momentami praktycznie hejtu. Ludzie wysyłają jej mnóstwo nieprzychylnych, nieprzyjemnych, czasami wręcz obraźliwych wiadomości w związku z decyzjami, które ona podejmuje. I naprawdę tej dziewczynie jest tutaj ciężko. Ona w pewnym momencie jest w takim potrzasku, bo czytając o wydarzeniach z jej życia mam wrażenie, że nieważne co ona by zrobiła, i tak ludzie by się do czegoś przyczepili. I tutaj jeszcze przechodzimy do kolejnej kwestii. To są retellingi. Jeszcze tego chyba tu nie powiedziałam. Jeżeli tak, to rozwinę trochę tę kwestię. Tutaj mamy retelling Kopciuszka, a tutaj natomiast retelling Księżniczki i Żebraczki. Ja, jeżeli chodzi o Księżniczkę i Żebraczkę, to nie znam tej oryginalnej baśni, ale jeżeli chodzi o szkielet historii, to jest mi on znany z takich produkcji jak na przykład Barbie, Księżniczka i Żebraczka. No, te przykłady, na które się będę powoływała, będą takie dość dziecinne, bo jednak właśnie w tym momencie miałam z tymi produkcjami do czynienia, ale kolejną jest ten film z Seleną Gomez i Demi Lovato, który nie pamiętam jak się nazywał, mam nadzieję, że przypomnicie mi w komentarzu. Są tak naprawdę jedyne produkcje, które ja tak bardzo mocno pamiętam, że są one oparte na motywach księżniczki i żebraczki i o co w tym wszystkim chodzi, wiem właśnie dzięki tym filmom. Te główne elementy przez tę książkę również się przejawiają, ale z drugiej strony to nie jest taka totalna kopia jeden do jeden. Luna, co ty robisz? Okej. Ale z drugiej strony nie są one aż tak bardzo oczywiste. Jeżeli myślę sobie o książkach Ashley Poston, to przede wszystkim do głowy wpada mi fakt, że właśnie jest tutaj bardzo dużo kwestii fanowskich, ale z drugiej strony za każdym razem myślę również o tym, że to są książki, które fantastycznie łatwo i przyjemnie się czyta. Opisy nie są jakieś na przykład nużąco długie, z drugiej strony mamy również sporo dialogów i dzięki temu właśnie te książki czyta się tak łatwo, tak przyjemnie, tak szybko. W tym momencie myślę, że przejdę już do podsumowania, czyli moi drodzy, jeżeli poszukujecie książki, dzięki której będziecie mogli bardzo utożsamić się ze swoimi fanowskimi uczuciami, bądź przeciwnie, jeżeli po prostu pragniecie zrozumieć, o co chodzi w tym całym byciu w fandomie i dlaczego ludzie potrafią czasami lekko fiksować właśnie w tej kwestii, no to myślę, że te książki są w stanie Wam to jak najbardziej wytłumaczyć. Jak mówiłam, możecie je czytać osobno, ale e, czytając najpierw te, a potem te, moim zdaniem będziecie czytelniczo usatysfakcjonowani. I jeszcze tu w tym momencie chciałabym dodać, że jeżeli czytaliście Geekarellę, to jak najbardziej powinniście sięgnąć po Księżniczkę i Fangirl. Dodatkowo, jeżeli poszukujecie young adult niezwykle współczesnego, jeżeli chodzi o świat przedstawiony, no to jak najbardziej Wam te książki polecam, bo jak mówiłam, zaistnieją social media i nie są jedynie jakimś takim ledwo zarysowanym tłem, jeżeli chodzi o całą akcję tej powieści, tych powieści tak właściwie. I z drugiej strony, jeżeli jesteście fanami retellingów albo nie wiecie, czym to tak naprawdę jest, to są książki, które zdecydowanie w tej funkcji się jak najbardziej spełnią. I co, moi drodzy, jeżeli chodzi o moją opowieść o księżniczce i fangirl, to tak naprawdę dobiegamy do końca. Dajcie mi proszę koniecznie znać, um, czy czytaliście tę książkę, czy macie ochotę przeczytać lub czy czytaliście Geekarellę. No i jestem niesamowicie ciekawa, czy jesteście lub byliście kiedyś w jakimś fandomie, czy y, jesteście w stanie utożsamić się z bohaterami tych oto książek. No i oczywiście, jeżeli macie jakieś pytania odnośnie książki, na które nie odpowiedziałam Wam w tym filmiku, no to zapraszam do komentarzy, będę tam dla Was i na pewno, jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, to odpowiem. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. Bardzo to bardzo dziękuję Wam za obejrzenie. Dajcie znać, czy podobał Wam się ten vlog czytelniczy, czy chcecie więcej tego typu filmów. Oczywiście możecie zostawić łapkę w górę, subskrybować kanał, bo jak mówiłam, w październiku filmów będzie bardzo, bardzo, bardzo dużo. Nie przedłużam, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!
I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure.